Dobrze, że zostaje u góry. Monia, uśmiechnij się. Tomasz, uśmiech. Nie chcę nic mówić, ale zrobię tak, że będzie słychać nasze krzyki. Wow. Po co mnie to było?
Ja też się zastanawiam. Panie pomarańczowe.
Adam yüz yirmi israf.
Naprawdę się zastanawiam, po co nam to było.
My to poważnie robimy?
Co?
My to poważnie robimy?
Jeszcze raz?
A my to poważnie robimy.
Tak, poważnie. Tylko ja cały czas się zastanawiam, po co nam to było.
Mogliśmy w busiku bezpiecznie jechać.
Tak. A mogliśmy jeść, drinki pić, jeść obiad.
Ja pierdzielę.
No cóż.
Açıver işte.
Two hands open. First forward your legs and high, and after strong you can just
Nie.
Ziya Bey, Dallas misafirini aldım.
normal. Ama please in the finish point, open your leg, okay?
İlk gelen iki misafir.
Open your leg.
Okay. One hand is okay?
And it's okay.
Anlaşıldı. Üç
Thank you so much.
For you it's okay. Ama you
No to co? Tomasz. Monia, one hand is okay.
One, two, three, let's go.
Tomek pojechał? Monia pojechała? Wow!
Jak Monia? Tomek, dwa słowa podsumowania.
Kurwa, mać.
Ja nie wiem, co powiedzieć. Zatrzymało mnie, bo jestem zbyt odporny na takie rzeczy. Hello.
Ja się boję puścić. Co jest? Oni dopiero przyjechali.
No mówił, że będą e, może na nas czekać parę minut. Dało się przeżyć?
Okay.
Fajne.
Okej, thank you.
Zajebiste.
Dało się przeżyć? A jechaliśmy stamtąd.
Nakręciłeś mnie?
E, byliście tak daleko, <laughs> że jak ogarnąłem, to z daleka macie, że... Bo najpierw pojechałeś ty, potem dosłownie sekundę później pojechała Monia, a ja mnie puścił na końcu, więc widziałem was dwójkę, tak że...
A. No to była kamera ten.
No.
Jaki czas.
A ja...
Ja stawiam. Byłeś pierwszy, po uśmiechu widzę, że się podobało.
No. Muszę zapalić.
<laughs> Rzuć palenie.
Tak. Oni tam chyba cię pociągną.
Tak, ale to...
Mi się nie podobało, jak on po kilka razy sprawdzał, czy na pewno <laughs> lina wytrzyma.
A tak naprawdę jechaliśmy stamtąd, tam z samej góry, tam gdzie jest to białe, tam żeśmy zaczęli. Okej. Przeżyli.
Tak.
Dreszczyk emocji był?
A zdjęcie trzeba zrobić, skąd przyjechali.